Siemka ziomeczki, to jest dziewiąty odcinek naszych pojedynków o miejsce w Challengerze i coś czuję, że ostatni. E, piknąłem Dariusa, przeciwnik piknął Kayle i miałem pizdu, w pizdu, w pizdu lagi, ponieważ miałem Curse'a odpalonego i miałem osiem F P S ów, więc nie dał się grać, więc napisałem mu, że wyszedł, ja i tak piknę Dariusa, no i tak Kayle. Więc dziękuję ci bardzo, ziomek, że zgodziłeś się na to, bo no, na ośmiu F P S-ach bym nie był w stanie grać. Ehm, miałem do wyboru Dariusa, Dianę, Mundo i Corkiego. Corkiego nie mam, chciałem piknąć Corkiego, ale go nie mam. Więc pomyślałem, że piknę Dariusa. Przeciwnik piknął Kayle, czyli największą kontrę na Dariusa w ogóle ever. Z powodu na swoje ulti. No i w ogóle zasięg, tak, może mnie harasować, slowować, wszystko, wszystko. Eee, więc będzie lipa. Eee, coś tak czuję, przeczuwam lipę. No zobaczymy. A nie, napisałem G G well played, Jezus. Eee, jakie co? Mm. <laughs> G G well played. Już mam takie podejście właśnie do grania, jak widzicie. Nie no, mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Zero armora. I obiecaliśmy sobie, że też nie zmienimy masterek, więc dzięki ci, ziomek, że nie zmieniłeś, no bo tak to już miał jakiś armor na pewno. Raczej. Muszę go zapiąć na early game, bo jak go nie, nie zapnę na early, to jest po prostu koniec dla mnie. Koniec gry, jak go nie, do, jak go nie zapnę na early. Więc będę przeciągał tutaj jak najdłużej się da creepy, żebyśmy za szybko nie wbili poziomu. We dwójkę. Lecimy go teraz, lecimy, lecimy, lecimy. Dobrze, mam stakowany pięć staków. Dobrze, go zapiąłem na early. On nie ma potek. Muszę go zapiąć ostro na early, żeby potem mieć w ogóle szanse jakieś na lejcie z nim. On nie ma jakieś potki. To ja jestem jakiś ślepy po prostu. Wyleczył się coś tam z tych swoich potek. Ja tu pilnuję tego krzyka na trzy dziesięć. On ma heala, zapomniałem, pas pasywnego. Ja pierdolę, raczej pasywnego, no ze skilla, tak. Ja pierdykam, to będzie trochę lipa dla mnie. Może go spróbuję grabnąć tutaj. Fuck. Dobrze, odchodzimy, odchodzimy, odchodzimy. Nie, nie chcę wziąć, wziąć harasu na, na, na japę.
I musimy łyknąć krzyżyk, który tu będzie za trzy sekundy. Dobrze, jest nasz. On zostaje z jednym krzyżem. Musimy szybciej wbić szósty, wbić i go zabić, bo tak to nie mam szans na, na late game jest Kayle niestety. O ile nie wyfarmię się bardzo, co teraz właśnie próbuję osiągnąć. O ile nie wyfarmię się bardzo dobrze, a bądź ewentualnie o ile nie rozwalę go bardzo szybko, bardzo, bardzo szybko na early game. Dobra, ulta, zaraz go będziemy tutaj próbowali wziąć. On nie wbił jeszcze, tylko tutaj leci level, tak wiecie, biernie. Już ma? Jeszcze nie ma. Dobra, teraz ja go biorę. Fuck you. No to przyssałem teraz jaja ostro. To może zadecydować o przegranej. Ta sytuacja, którą podjąłem przed chwilą. Kurde bele, przyssałem. A się boję, wiecie, bo przegram, to coś tak czuję. Kayle jest za dobra. Niestety, może ta, ta metoda, że tylko cztery piki możemy piknąć, jest trochę zła. A no tak, to moglibyśmy grać. Nie no, nie mówię, że w nieskończoność, na pewno dłużej. Chociaż jeszcze oczywiście nie poddaję się tutaj, nie poddaję się. Nie można przesadzać, tak? Nie, ja jeszcze nie przegrałem tej gry. Po prostu... Tam się bardzo ładnie trzyma z dala ode mnie, no ale to logiczne. Ja założę pierwszego, pierwszy ten kocyk taki, raczej kocyk. <laughs> Płaszcz. Kocyk. Zapominam, że on mnie harasuje, wiecie, tego E. I tak mówię, a odchodzę już od niego, a tu patrzę, zlatuje mi trzysta życia, nie? Dobra, ma egzosta za chwilę, spróbuję wbić, tylko no ja go zultuję, on wtedy zultuje siebie i jest, no wiecie jak to wygląda niestety w sytuacji Darius Kayle, tak. Odpalił E. <clears throat> Kurde, on ma taką regenerację tutaj many, że on może S w nieskończoność napierdzielać, plus do tego w nieskończoność heal. Kara z kosmosu, kurde bele, będzie mi strasznie trudno. Ja go będę musiał po prostu kiedyś złapać, po prostu żeby on nie zdążył odpalić ulta, ale nie wiem jak ja to zrobię, szczerze mówiąc. Bo to jest no niewykonalne, będzie musiał mieć jakąś opóźnioną reakcję albo coś takiego. Bo tak to no nie ma innego sposobu, żeby on nie zultował, po prostu nie ma. No i już przystaliśmy znowu. Użyliśmy heala, użyliśmy exhausta, zużyliśmy wszystko.
Będziemy tu się bawić, tutaj będzie walka buildu. Po prostu jak on walnie dobry build, to wygrał. Jak słaby walnie słaby, to ja wygrałem. To tylko o to będzie chodziło, bo tutaj w ogóle walk takich jeden na jeden to zbytnio nie będzie raczej. Ja będę po prostu próbował go lekko zharasować, on będzie uciekał. No, no o to chodzi, że nie mówię, że narzekam albo coś takiego, ale... Chociaż tak, mam trochę ból dupy, jak słyszycie pewnie, że on piknął Kylie a Dariusa. Mogliśmy trochę więcej tych czempionów powiedzieć, że są zakazani. Bym dodał jeszcze Jaxa do listy. Jax, Kayle, Kate. Caitlyn nie jest taka bardzo silna, chociaż no ma bardzo duży zasięg i ma bardzo dużą szansę na, na spusza, tak? Ona ma bardzo dobrze puszuje. Nastakujemy mu pięć staków i zawalimy po prostu ulta teraz. No właśnie, i teraz jest już o wiele lepiej dla nas. Tylko ja padnę chyba. Tak, no właśnie. Ale to nie było złe. To nie było złe. Eee... Dobrze, zdążyłem chociaż zultować. Magic damage, o to chodzi. Dobra. Hmm. Nie mogę się za długo zastanawiać. On jeszcze postanowił wrócić później dopiero do bazy. Może to jest dobra decyzja. Kayle jest akurat samowystarczalna wręcz, więc... Ale dobra, nie będę puszował, nie będę puszował. Nie będę chamski. Zostawię tutaj creepy. Tylko oczywiście no te, które są już do last hitowania, to będę je brał, tak? Albo te, które mi pod turreta podejdą. No tak, to nie będę chamski, nie będę puszował na chama. Wezmę tego... O, nie wezmę tego creepa. Kej, kej. Chłop, tylko no trochę się teraz zestakowało tych creepów, kurde. Raczej zestakowało, no. Jest ich dużo. Mam nadzieję, że on już nie ma ulta. Bo jak ma, to jest lipa. Dobrze. Nie wiem, jakie on ma cooldowny. Zaraz sobie sprawdzę w necie, kurde. Jakie ma się cooldowny na ulcie. Dobra, jest turret dla nas, bardzo ważna rzecz. Co on załadował? Void Staffa. Niezły item, ale mógł, mógł lepiej wybrać. Więc tu się cieszę akurat. Będzie mi przebijał ten Magic Resistance o, no, o dużo. A mamy turreta, co jest bardzo, bardzo ważne akurat w tym momencie gry.
Dla mnie. Wezmę, wezmę, wezmę. Nie wezmę, nie będę tam biegł, bo dostanę tylko haras niepotrzebny. A to jest dla mnie, no. Tak jak, no, samo słowo tak mówi, niepotrzebny, niepotrzebny. sto czterdzieści cztery A P. Not bad, not bad. No sobie cofniemy tutaj pod tareta. Ja będę, nie wiem, no próbował jakoś inaczej tutaj to zrobić. Nie wiem, no jeszcze co zrobię dokładnie, ale no zobaczymy. Na pewno. Nie wiem, gdzie jest nasz przeciwnik, już wrócił, dobra. Dobra, nice. Mamy już jedenasty, trzynasty mamy. No dawaj. Darek, no dlaczego nie ma dłuższego tego, kurde. To by się przydało mi bardzo teraz grabnięcie w tamtym momencie akurat. Nie, cofamy, cofamy, cofamy. Nie, nie, nie możemy dostać. Sku... Na japę teraz. Fuck, nie mogę też podbiec do krzyżyka, będę ją tutaj straszył. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Uff, bardzo ładnie tutaj rozegraliśmy. Jest, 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 jest. Nie, nie myślę, że jestem słaby tak bardzo. Dzisiaj wygrałem z Madziulsonem. Madziulson tego nie może potwierdzić, bo pojechał sobie na wakacje. Yy, więc jak coś, to Madziulsonik nie będzie w ogóle. Nie, nie, no nie piszcie do niego pytań. Ja mogę odpowiadać na pytania. Jak chcecie, jak chcecie coś do Madziulsona, napiszcie do mnie, do Furious Tigera. Albo napiszcie na fanpage'u, bądź też na YouTubie, ponieważ no Madziulsona nie będzie przez najbliższy tydzień. Chyba do wtorku, przynajmniej taki mówił. A do kiedy go nie będzie naprawdę, to ja nie mam pojęcia, bo to jest no człowiek jeden, jedna wielka zagadka po prostu. Jeden wielki znak zapytania. Mówię serio. Dobra, odpuszujemy to. On nas dogoni? Mam nadzieję, że nie. Dobra. O fuck, ale to przyssałem. Mam heala jeszcze. Poczekamy. O, on chyba nie ma ulta, to go zjedziemy teraz. A, ma ulta. A, nic ładnie zrobi teraz. Dobra. Co on załadował teraz? Będzie ładował dalej Nashora. Teraz najważniej, najważniejsze zadanie moje ever. Armora on nie składa i tak zbytnio. Bart, myśl, myśl, myśl ci biorek. Krzysztofie, myśl. Magic damage tam jest. Gdzie jest magic damage? Jest magic resistance.
Fuck, nie zdążył już chyba tej potki kupić, nie? O, zdążyłem. Uff. Dobra, jeden turret dla niego. To nie jest zła wiadomość dla nas akurat. Znaczy, no, <laughs> to nie jest zła wiadomość dla nas, że straciliśmy turreta. Nie, nie, w ogóle Tiger to nie jest zła wiadomość dla ciebie. Yy, oczywiście, że jest to zła wiadomość dla mnie. Mm.
My destination is
A nie jest aż tak zła. Załadowaliśmy teraz nieźle A D, więc powinniśmy teraz rozładować go po prostu, jak będziemy chcieli.
I do not tolerate
A na early masz, macie rację. Pewnie będziecie pisali, że tam miałem ból dupci, bo taka prawda, no niestety. Ja taki jestem. Miałem, miałem ból dupy, prawda, na early game.
death by my hand.
Dobra, i to tyle. Załadowaliśmy mu chory dips w przeciągu chwili. Zostało mu sto czterdzieści życia. To wziął największą kontrę w ogóle na Kayle. Jak nie był ze mną, w, raczej na Dariusa. Jak nie był w stanie ze mną wygrać Kayle na Dariusa, to nie byłby ze mną w stanie wygrać niczym na Dariusa. Cieszę się w sumie, że wygrałem, bo miałem taką presję, bo Madziulson oczywiście mówi: eee, jak nie będzie mnie, na pewno coś przegrasz. Nie ma w ogóle szans, żebyś wygrał, nie? Ale mamy, mam nadzieję, że na to ten pojedynek jednak wygram. Kolejny pojedynek też ja rozgrywam, kolejny też, bo dzisiaj jest co? Czwartek. Czwartek dzisiaj jest, dla waszej informacji. Oglądacie ten film pewnie dopiero w sobotę albo w niedzielę. Ten akurat będzie w całości puszczany, ale większość filmów będzie tylko, będę tylko nagrywał końcówkę dla waszej informacji, bo wiecie, to jest za dużo renderu, ja gram dużo tych gier, więc będę nagrywał tylko końcówkę, na przykład od dziesiątej minuty załóżmy, dobra? Będę nagrywał rozgrywki, żeby pokazywać, czy wygrywam, czy przegrywam i tak to będziemy robić z Madziulsonem po prostu jedną sklejkę filmów, tam czterech pojedynków w jednym filmie, żeby było łatwiej, tak? Yy, renderować w ogóle wszystko, żeby dla was też było łatwiej. Kurde, teraz stos- stosuję taktykę Madziulsona. <laughs> Że tak powiem. Dla mnie jest teraz komfortowy moment, on nie jest w stanie dojść do, moich do mojego turreta, nawet jeśli umrę, umrę w tym miejscu, on musi i tak w pewnym momencie e, łyknąć itemy.
Carve a path.
<laughs>
I will not rest.
Masz full życia, miał sto pięćdziesiąt około. No zobaczymy, zaraz nie wiem, może zaraz po niego wejdę tam, nie wiem co w sumie zrobić w tym momencie. Jest. Zultujemy go. Nałożymy po prostu staki, tylko o to chodzi tak naprawdę. Zawsze ten jeden hit w tareta coś tam da nam. Dobra, exhaust, exhaust bezsensownie użyty. Tak jak większość moich skilli. Ostatnio zero resistów złożonych. To jest jego zguba tak naprawdę. Jeszcze nie wygrałem tego, tak on będzie kampił pod taretem, to klasyczna metoda, tak. Nie będzie wpierdzielał we mnie, ale mądrze myśli. Tylko no co to mu da, o ile jestem w stanie to jeszcze przegrać, nie mówię, że nie. Ale o ile on nie umrze w pewnym momencie, to i tak to mu nic nie da. Bo ja mogę padać, kupować sobie lepsze itemy. Mi to na rękę jest, przyjdę lepszy, rozwalę mu znowu inhibitor i będzie się bro- znowu bronił. W pewnym momencie już nie będzie w stanie on się bronić. Teraz tylko muszę załadować krwiopijstwo i tyle. Załaduję sobie paszczę Mauritiusa, a z tego złożę Blade'a najprawdopodobniej. Tak, załaduję Blade'a z tego, żeby go dogonić. Albo od razu złożę Blade'a, potem paszczę. Tak, złożę Blade'a, potem paszczę, więc brakuje mi ile golda? dziewięćset, żeby wrócić do bazy już z takim naprawdę przyjemnym buildem. Kurde, sięgnąłem go. Chciałem trzeci stack nałożyć i go zultować. To bierzemy kolejny raz, uderzamy tareta i kolejny raz, i kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny. No i spoko, nam to na rękę. On, on nie padnie, my rozwaliliśmy tareta. Blade. Pewnie pomyślić, jocie, co to jest za item na Dariusa, bo taka jest prawda. On idzie egze- executa zawalić teraz. Jest to w pewnym sensie mądre, w pewnym sensie głupie. Ponieważ jak zawali executa, co mu da ten executed, <laughs> jak idą super stwory i rozwalą mu, mu tareta, tak? On spróbuje łyknąć tutaj trochę tego super stwora, no właśnie. Ma trzydzieści dziewięć sekund. O ile mu się nie zrespi inhibitor za chwilę, bo, bo mówi, mówiła babka, chyba tu się nie mówi niestety, czy leci inhibitor, czy nie. Jeszcze załadujemy sobie potkę tą na A P, żeby mieć cooldowny. Yy, I mam nadzieję, że ten creep dopłynie tutaj No nie gadaj. No to w takim razie fajnie zagrał chłopak, naprawdę. Eee, ja nie zdążę dobiec tam. Czy ten taret zostanie uszkodzony na tyle, żebym ja był w stanie podejść i go pierdyknąć na trzy hity? Nie będzie w stanie. A teraz mamy lipę trochę. Chociaż i tak mu na luzie teraz rozwalę inhibitor. Ma jednego tareta już, tylko.
Make no mistake.
No, i o to właśnie chodziło. Będę puszował, nie obchodzi mnie to, może mnie nawet zabić teraz, a nie zabije mnie. Bo nie ma jak, bo nie ma dipsów chłopak. No i odpalił sobie ulta, co mu da to ulti? Ja nie będę patrzył na niego, tylko to rozwalę, tak. Więc o to chodzi, dwa cztery jest wynik, a wygrywam mecz ja, tak? W tym momencie. No nie masz szans, chłopak. Jeszcze mam exhausta, w kolejnym walce będę już miał heala. Doładuję sobie paszczę Mauritiusa, bo sprzedam tego do rana. A może nie, zaraz zwrócę go pewnie. <laughs> A mi nie, nie dotknie nawet tareta tego, będzie puszował dalej. No i to jest dobre, tylko no nie ma resistów chłopa. Chłopak. Kiedyś też tak składałem się. Full damage, damage'u, damage'u trzeba, damage'u trzeba. To wcale tak nie jest, chłopy. Wszyscy, wszyscy jak tak myślicie, to naprawdę nie. No spłaca się czasami. Rezisty życia jakieś. Życia to może nie, ale rezisty mógłby kupić na mnie. Znaczy w sensie armory, tak. Yy, czyli na armor złożyłby, złożyć by mógł. Bo co mu da to przebicie, że będzie miał wklejek, ja będę miał takie życie, że on mi się nic nie wklei, tak. Nie, nie mogę teraz sterować tego. Poczekamy sobie. Pod taretem na nasze creepy. Straciliśmy za dużo życia w tym momencie. Poczekamy sobie, weźmiemy sobie, zrespimy hapsy. Nie mogę tego strołować, bo teraz jakbym strołował to pod swoim taretem, to już bym miał gigantyczną lipę. Więc będę szedł po prostu, dojdziemy tam i nawet tam mogę umrzeć. Albo spróbuję mu na Hama Nexus, pewnie tak będzie. Raczej spróbuję nie tryhardować, ale jak będzie taka konieczność, jak zobaczę, że przegrywam z nim walkę jeden na jeden, to wtedy no tryharduję, no to jest logiczne, tak. Poczekam jeszcze dwadzieścia sekund na mojego heala. Czy on zbyt długo nie będzie mógł czekać, tak?
dziewięć sekund mam. Muszę pamiętać, że trzeba użyć Blade'a. Dobra, mam Blade'a. Up, wklejamy się. Exhaust, up, ulti. I ty ultuj, chłopie, ale zobacz, ile ty masz życia w tym momencie. A ja teraz sobie schilujemy się, biegniemy po ciebie. Ty może jeszcze użyjesz swojego, ale my cię wyciągniemy i dziękuję bardzo. Ehm, wygrał tutaj build. Czempiona miał o wiele lepszego na mnie, więc wygrał tak naprawdę build. Farmę miał lepszą, wygrał tylko i wyłącznie build i no runy i specjalizację, tak. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku w dziesiątym i do którego losowanie zrobię za chwilę. Dzięki bardzo za oglądanie i na razie.